Cześć, witajcie. Jak pewnie zauważyliście po tytule, przetestujemy komputer, który został znaleziony jakiś czas temu. Ci, którzy oglądali poprzedni film, wiedzą, o co chodzi. Także już przechodząc do samego testu. Na pierwszy ogień idzie klasyczna gra Icy Tower. Bardzo małe wymagania, żadne obiekty trzy D tutaj nie wchodzą w grę, dlatego uzyskujemy tutaj pełną płynność. Z tego co pamiętam, na komputerach z moich czasów podstawówki, no gra się trochę cięła, także było ciężko to grać. Tutaj tego problemu nie ma, także wow, brawo dla tego komputera. Kolejny tytuł to Heroes Might and Magic trzy. No tutaj podobnie jak Icy Tower, y, żadne elementy trzy D nie występują, dlatego gra osiąga pełną płynność, nie obciąża zbytnio zestawu. Y, także spokojnie możemy sobie w tą grę zagrać, a myślę, że ona cieszy się tak dużym powodzeniem po dziś dzień, że no chociażby warto znaleźć komputer, odgrzebać go po to, żeby móc sobie zagrać bez problemu w, taki, w ten tytuł. Oczywiście nie mówię, że macie wyrzucić swoje GeForce dziesięć sześćdziesiąt w śmietnik, żeby sobie pograć w Heroes trzy, yy, tylko po prostu jeżeli ktoś nie oczekuje nie wiadomo jakich cudów, to spokojnie najtańsze komputery sobie dadzą z tym radę. No i kolejny klasyk Diablo dwa. Yy, tutaj pojawiły się problemy, jeżeli chodzi o kolorystykę. No, możliwe, że to po prostu jest osiem bitów kolorów. Yy, czemu tak się dzieje? Niestety nie udało mi się to jakby opanować tej z tego.
Oh, greetings, stranger.
Yy, może w pełnej wersji problem by nie występował, niestety nie miałem do niej dostępu.
I'm not surprised to see your kind here.
Także na potrzeby tego filmu zainstalowana jest tylko demówka, która wygląda tak, a nie inaczej.
Beware foul demons in the east.
No jeżeli chodzi o płynność, no to ona jest, no ale co z tego, skoro no sami widzicie, jak to wygląda.
There are many foes here.
Stunt G P, no tutaj już mamy pierwszą grę, można powiedzieć, w pełnym trzy D tego słowie znaczeniu. Yy, oczywiście wersja demo, dlatego mamy pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o liczbę samochodów, ale gra wygląda tak samo w pełnej wersji, jak i w najmniejszej. Gra chodzi w pełnych sześciu klatkach na maksymalnych ustawieniach, yy, co na pewno cieszy. Yy, jeżeli ktoś nie grał w tę grę, to ma okazję, żeby to nadrobić. Yy, chodzi, no nic dodać, nic ująć, no, po prostu gramy, nie zacina się, żadnych opóźnień, tak, żadnych spadków F P S-ów. A gra po mojemu wygląda ładnie. <laughs> No tutaj już bardziej wymagający tytuł, Trackmania. Tutaj już, już było trzeba troszeczkę bardziej pogrzebać w ustawieniach, żeby osiągnąć płynność powyżej trzydziestu klatek. Także no, grę nie odpalimy na maksa, ale po jakby pewnym kompromisie y, możemy uzyskać w miarę płynną rozrywkę, przede wszystkim bez opóźnień w sterowaniu, y, ponieważ gra na przykład pomimo tego, że mogła mieć w trzydziestu klatkach, bywało tak, że po skręceniu samochód nie skręcał albo skręcał z opóźnieniem, dłużej utrzymywał to skręcenie, przez to no, gra była praktycznie niemożliwa. A jeżeli obniżymy detale, rozdzielczość, uzyskujemy pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. Ustawienia na tej karcie nie są zbyt bogate. Oczywiście nie ma mowy o żadnym wygładzaniu krawędzi i to też jakby tej opcji po prostu nie ma. Rozdzielczość tutaj odgrywa dość, no może nie powiem znikome znaczenie, ale ma znaczenie na kontekście sterowania. Na przykład jeżeli chodzi o ilość F P S ów, to nie jest może jakoś pokaźny spadek, to raptem poniżej trzydziestu, ale płynność gry totalnie siada. Właśnie chcemy skręcić, samochód skręci z opóźnieniem, potem nie chcemy już skręcać, to on dalej skręca, po prostu gra jest niemożliwa praktycznie. Kolejny tytuł to Colin McRae Rally dwa. Mm, tutaj podobnie jak w Trackmanii mamy do, już takie jakby trochę, trochę, no trochę większe wymagania. Musimy tutaj zredukować rozdzielczość i jakość, żeby otrzymać, e, pełną płynność, znaczy pełną płynność, y, sporą płynność, tak powyżej trzydziestu klatek oczywiście mogą się zdarzyć małe spadki, ale jakby niewidoczne gołym okiem. Y, oczywiście gry mają, te stare klasyki mają ograniczenia do sześćdziesięciu klatek, wtedy nikt nie myślał, żeby po co więcej niż sześćdziesiąt. Monitory miały odświeżenie sześćdziesięciu herców, więc to w zupełności wystarczyło. Ym, gra bez opóźnień jest możliwa właśnie na tych ustawieniach, to też dlatego lepiej z nich nie schodzić, albo nie wchodzić na wyższe po prostu. Jeżeli poszalejemy, ustawimy wszystko na maksa, będziemy się borykać z problemami, y, z brakiem płynności gry, y, będzie po prostu w pewnym momencie spowalniać, samochód też będzie reagował z opóźnieniem, dlatego też no, komputer no, nie wydala, po prostu nie wydala tutaj, nie ma co się oszukiwać. Tutaj zdecydowanie się przydała jakaś zewnętrzna karta graficzna.
Podobnie ma się sprawa w trybie arcade, także mm, jakby tutaj nie ma jakby większe znaczenie pod względem jakości grafiki, tylko tutaj jeżeli chodzi o ten zestaw, pojawiły się problemy, nie wiem jak je nawet nazwać, po prostu mamy takie artefakty, migotanie obrazu, co jest yy, widoczne na zamieszczonym materiale. Obniżenie detali oczywiście niweluje ten problem. Mm, powracamy do w miarę płynnej rozrywki. Call of Duty cztery na zintegrowanej karcie graficznej gra się nie odpaliła, także tego typu gry możemy sobie od razu odpuścić. Minecraft. Jeżeli chodzi o Minecrafta, tutaj też były duże problemy, oczywiście całkowity brak jakiejkolwiek płynności, poniżej dziesięciu klatek, no i poza tym gra się sypie, także tutaj niestety komputer się nie nadaje do tego typu gier, co może niektórych zdziwić, ale Minecraft ma dość duże wymagania, także nie można tutaj użyć byle czego. Nawet po obniżeniu jakości detali nic nie zmienia to faktu, że się po prostu niestety nie da grać.
Skoki narciarskie dwa to też
Skoki narciarskie dwa tysiące dwa, no kto by nie pamiętał Mały Szałomanii. Uważam, że to jest jedna z lepszych gier tego typu. Na szczęście gra chodzi dość płynnie, powyżej trzydziestu klatek. Dobry wynik, gra oczywiście w pełnym trzy D, tekstury dość ładne, nic tylko grać.
Powinien mieć dobrą prędkość na progu. To wygląda wręcz wzorowo. To było doskonałe lądowanie, Telemann.
Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. No, pierwszy shooter, który udało się odpalić. Ym, w miarę płynny poziom. Jeżeli chodzi tutaj o ustawienia graficzne, co się później okaże, mają taki, no nie aż tak duży wpływ na płynność rozrywki. Przy takich, powiedzmy, średnich ustawieniach uzyskujemy te trzydzieści klatek, bez zacinek ani spadków. Z kolei obniżenie jakości grafiki do minimum, no, daje zysk na poziomie dwóch klatek, ale gra wygląda przez to dużo, dużo, dużo gorzej. Dlatego czy jest sens? No, według mnie nie. Lepiej przeboleć tą stratę dwóch, trzech klatek, ustawić sobie na nieco wyższe detale, no i cieszyć się też z miarę, jak na tamte czasy, dość ładnej grafiki. Ustawienie wszystkiego na maksa powoduje, że mamy poniżej tych trzydziestu klatek, ale też jest to na akceptowalnym poziomie. Jednak kto co lubi, nie? Przechodzimy do FIFA. Na początek FIFA dwa tysiące, tutaj bez żadnych problemów. No, gra wręcz prymitywnie prosta pod względem graficznym. Może FIFA dwa tysiące dwa, która już jest bliższa naszym czasom. Yy, oczywiście <clears throat> brak wygładzania krawędzi, ale rozrywka jest dość płynna, trzydzieści klatek, czemu nie?
Jeżeli chcemy sobie przypomnieć stare gwiazdy piłki, ówczesnej piłki nożnej, to polecam, zwłaszcza tych, którzy nie znają. Przy FIFA dziesięć pojawiły się już problemy z tymi artefaktami, migotanie. No także tutaj już pomimo pewnej płynności tej gry, to jest to dość uporczywe i myślę, że lepiej sobie to odpuścić. Rayman dwa. No także nikogo to nie będzie dziwić, pełne sześćdziesiąt klatek. No tekstury są tak zrobione, że mało obciążają procesor graficzny. No trzy D tutaj jest po prostu wynika z nakładania płaskich tekstur na sześcianiki, w cudzysłowie. Także stąd uzyskujemy rewelacyjny wynik, jeżeli chodzi o płynność gry. Ogólnie gra jest bardzo ładna, jak kto nie zna, polecam sobie zagrać. Jedyny problem, który wystąpił w wersji demo, to, że nie było po prostu dźwięku. Ale co jeżeli zamontujemy nawet najprostszą kartę graficzną? Radeon X pięćset pięćdziesiąt, własne sto dwadzieścia osiem megabajtów ramu. No, jak widać, jeżeli chodzi o Trackmanię, mm, większej płynności na maksymalnych detalach nie uzyskujemy, ale umożliwiamy, już są pewne możliwości w zasadzie jakby ustawienia wygładzenia tekstur. No tutaj myślę większym problemem będzie sam procesor, który po prostu może nie wydala. Z tego co pamiętam, to kiedy odpalałem go na Pentiumie D, podkręcony tam chyba do trzech przecinek dwa gigaherca, to gra chodziła płynnie nawet na maksymalnych ustawieniach, jeżeli chodzi o tą kar-, na tej karcie graficznej. Lepiej się sprawa ma, jeżeli chodzi o Colin McRae. Tutaj już mamy większą ilość klatek nawet na maksymalnych ustawieniach. Także widać, taka mała karta graficzna, nawet najgorsza, ma duże znaczenie, jeżeli chodzi o tego typu sprzęt. Nie wiem, ile ta karta może dzisiaj być warta, pięć złotych, dwa złote, może nic. No ale na pewno jeżeli ktoś ma jakąś okazję gdzieś dorwać jakąś kartę graficzną, na, chociażby pod zwykły P C I Express, to już, już to robi jakąś robotę.
Przy okazji tej karty graficznej było już możliwe odpalenie Call of Duty cztery. Oczywiście obniżanie detali, rozdzielczości prawie na minimum, jeżeli chcemy mieć jakąkolwiek płynność. No bardziej tutaj był jakby sam fakt uzyskania płynności i odpalania tej gry niż jej wygląd, to też dlatego to wygląda tak, a nie inaczej. Powrót do FIFA dziesięć zaowocował na, u nas sześćdziesięcioma klatkami na sekundę oraz brakiem problemów z tymi artefaktami. Zostaje jeszcze kwestia samego przeglądania internetu. No tutaj jest akceptowalny poziom. No jeżeli ktoś miał jakby starszy komputer i czekał długo na ładowanie stron, to ucieszy się, że ładuje się trochę krócej. Natomiast jeżeli ktoś po prostu, nie wiem, przyzwyczajony jest do szybkiego odtwarzania stron, to może mieć takie rozczarowanie. Natomiast cieszy to, że komputer sobie radzi z filmami H D, yy, oczywiście zwykłym H D, nie Full H D. Także jeżeli te siedemset dwadzieścia p Wam nie przeszkadza, to da się obejrzeć płynnie obraz. Natomiast jeżeli oczekujecie tutaj pełnej rozdzielczości, no to niestety, już nie mówiąc o cztery K, no niestety komputer Was zawiedzie. Dla przykładu jeszcze prezentacja jak H D siedemset dwadzieścia p oraz Full H D. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli Wam się podobało, to łapki w górę i komentarze, a jeżeli nie, no to cóż, komentarze, co należałoby jeszcze poprawić, zmienić. Mam nadzieję, że z czasem filmy będą coraz lepsze. No i jeszcze taki woli uzupełnienia, jeżeli chodzi o ten komputer, to nie był wygrzebany z kosza, tylko po prostu stał obok kosza na krześle, więc nie miał styczności nawet z podłożem, już nie mówiąc o śmieciach. Po prostu ktoś się pozbył, zutylizował komputer obok śmietnika, praktycznie po to, żeby ktoś go sobie wziął. No, nie zainteresował się, można było go sprzedać za jakieś tam parę groszy, dzięki czemu było można komuś tam pomóc. No ale to już mniejsza z tym. W każdym razie dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć!